Ej, Dawid, chodź, bo nagrywa, chodź! Cześć, to znowu my, sucharki od Maćka. Takie suche, że aż chałpa mi poszła z dymem. To mój kolega Dawid. Kolejny sucharek dla was.
Pies, który cierpi.
Bulldog! Myśleliście, że to tyle na dzisiaj?
Mamy dla was jeszcze jednego sucharka.
Ale takiego, że rozwali wszystkich.
Dwaj dresiarze ukradli w sklepie kalendarz.
I dostali po pół roku.
Cześć.
To tyle na dzisiaj, nara!
Lubię to, lubię to. I lubię to, lubię to. Bo ja lubię to. Lubię, lubię to, ja, ja, ja lubię to. Lubię, lubię to, ja, ja, ja lubię to. Lubię, lubię to, ja, ja, ja lubię to. Lubię, lubię to.